Czarne podniebienie. Zaprasza Jarosław Polak.
Cześć! Dzisiaj będzie o zapobieganiu agresji na smyczy. Moją ambicją nie jest dzisiaj stworzenie jakiejś złotej metody, która zapobiegnie wszystkim problemom spacerowym, ale raczej przedstawienie kilku zasad, dzięki którym będzie zachowana jakaś higiena i równowaga podczas wychodzenia z psami, bo mam wrażenie, że tej równowagi bardzo często brakuje i spora część przyczyn agresji smyczowej leży dużo wcześniej, czasami nawet w domu, zanim w ogóle spotkamy jakiegoś psa. Dlatego zmiana nastawienia z takiego, jak reagować, gdy mój pies rzuca się na innego psa, czy co zrobić, gdy dziewczyna mnie rzuciła, czy jak poradzić sobie z tym, że przytyłem 50 kilo, na myślenie skupiające się na tym, żeby do takich zdarzeń po prostu nie dochodziło, jest zwykle dużo skuteczniejsze. A że jest to dosyć ważny dla mnie osobiście temat, to poza tym podcastem na stronie czarnepodniebienie.pl w zakładce materiału do pobrania przygotowałem skrypt, gdzie to, o czym będę dzisiaj mówił, jest trochę bardziej rozpisane na kilku stronach w PDF-ie. Jeżeli masz ochotę sobie pobrać, to bardzo polecam. A zanim poszukamy równowagi, to kilka słów o tym, skąd się w ogóle bierze agresja smyczowa. Życie w mieście jest trudne. Nieważne, czy jesteś psem, czy człowiekiem, to dużo się dzieje, tempo życia jest szybkie, mnóstwo bodźców, pokus, trzeba zarabiać pieniądze, imponować innym ludziom i tak dalej. Ale jak jesteś psem i mieszkasz sobie na wsi, oby nie na łańcuchu przy budzie, tylko po prostu biegasz sobie gdzieś tam po podwórku, to zwykle musisz podjąć 3-4 decyzje dziennie. Listonosza znasz, już go obszczekałeś 1000 razy, czasem pojawi się jakiś inny pies z sąsiedztwa. Generalnie życie jest miłe i przyjemne. Wychodząc na spacer w centrum dużego miasta spotykasz kilkanaście psów, cały czas ktoś idzie w waszym kierunku. Są dźwięki, zapachy, samochody, cały czas coś się porusza, mnóstwo bodźców. Jest to trudne dla układu nerwowego, a w dodatku skupione w bardzo krótkim okresie czasu. Generalnie pies 22 godziny jest zamknięty w dużym pudełku z oknami, a wszystkie rzeczy, które przydarzają mu się przez cały dzień, są skupione przez pół godziny, kiedy akurat wychodzi na spacer. W taki sposób teraz żyjemy i tyle, ale jest to styl życia daleki od jakiejkolwiek harmonii. W dodatku pies nie wychowuje się już z innymi psami, tylko ze swoją ludzką rodziną i nie ma gdzie nauczyć się tych wszystkich kompetencji społecznych, jak witać się z innymi psami, jak je mijać, jak się z nimi komunikować. Można sobie wyobrazić, jak radziłoby sobie dziecko wychowywane przez dwa psy, które może się pobawić z innymi ludźmi raz w tygodniu na ludzkim przedszkolu. Nawet jeżeli świetnie sobie radzi i chciałby się kulturalnie przywitać, to nie może tego zrobić, bo jest na smyczy Panu albo pani się śpieszy, więc nie może sobie przystanąć, przyjrzeć się innemu psu, podejść do niego po dużym okręgu, kulturalnie powąchać tyłek i powiedzieć: cześć, jestem Max. To wszystko sprawia, że nadchodzący z naprzeciwka inny pies wiąże się z ogromnymi emocjami, z dużym stresem. Jeżeli pies się czuje w pułapce, bo nie może odejść, jest na smyczy, w pewnym momencie wybucha. Pierwsze, co robi właściciel, to odciąga psa, organizm odczuwa ulgę i takie zachowanie, przez to, że związane jest z olbrzymimi emocjami, bardzo szybko się utrwala. Ale jak żyć i nie zwariować? Pierwsza sprawa to odpowiedzenie sobie na pytanie, jak wychodzicie z domu, w jakim stanie emocjonalnym jest twój pies. Czy ma przyspieszony oddech, skacze po tobie, nie potrafi się opanować. Ogromna część problemów z zachowaniem psów w dzisiejszych czasach wynika z tego, że ludzie mylą frustrację i pobudzenie z radością. Jeżeli twój pies przed spacerem zachowuje się jak fanatyk imprez techno po amfetaminie, to on się nie cieszy na myśl o zbliżającej się wycieczce, tylko idzie siać spustoszenie i roznieść ten świat w pył. A jesteś tym, co powtarzasz. Jeżeli ludzie za każdym razem powtarzają ten schemat, to później nie znają innej rzeczywistości. Kiedy ten pies w końcu spokojnie wychodzi na spacer, to oni są przerażeni, że on jest jakiś smutny, może ma depresję. Dla nich spokojny pies jest tylko wtedy, kiedy śpi. I jeżeli wychodzisz w takim trybie tornado na spacer, to czy spotkacie innego psa, czy będzie wiał halny, nie ta faza księżyca, to wystarczy tylko iskra, żeby wybuchł pożar. Dlatego bardzo ważne jest przećwiczenie spokojnego wychodzenia z domu. I nieważne tutaj, co pies robi, tylko jak. Możemy to zrobić za pomocą komendy miejsce, możemy powiedzieć mu po prostu siad, wyznaczyć jakąś linię na podłodze. Otwieramy drzwi, jeżeli pies zrywa komendę, wracamy go znowu, a jeżeli spokojnie siedzi, to wychodzimy. Z tym małym założeniem, że cały czas obowiązuje spokój. Jeżeli on siedzi, ale po zwolnieniu wylatuje jak torpeda, to nie jest spokojne wyjście. Spokojne wyjście jest wtedy, kiedy pies idzie za nami, nie wypycha się, nie szczeka, nie skacze po nas. Ćwiczenie tego jest trudne tylko na początku, więc warto robić to wtedy, kiedy możemy wyjść z psem, ale wcale nie musimy. Kiedy zaczynamy, pies jest sfrustrowany, nie wie, o co nam chodzi, ale z czasem, kiedy zrozumie, że jedynym sposobem na wyjście na zewnątrz jest bycie spokojnym, to się przeradza po prostu w nawyk. Kiedy już wyjdziecie na spacer, ważne jest to, jak się wozicie po osiedlu. Jeżeli twój pies nie ma żadnych problemów, to może sobie iść przed tobą, będziesz wtedy takim kamieniem na końcu smyczy, ale każdy może być w życiu tym, kim chce. Ale jeżeli stresuje się widokiem innych psów, które idą w waszą stronę, jest przed tobą, to zostawiasz go w tej sytuacji totalnie samego. On cię nawet nie widzi, często nie słyszy. Kiedy pies podąża za tobą, dużo łatwiej pokazać mu w zrozumiały sposób, wiem, że się stresujesz, Ale ja się tym zajmę, nie martw się. Poza tym, jeżeli to ty idziesz pierwszy, to presja na psie jest dużo mniejsza. Po prostu kto idzie pierwszy, ten podejmuje decyzję. I tutaj można sobie odpakować całe piękne pudełko wymówek. Mój pies się dusi na obroży, więc kupię mu szelki, żeby mu się wygodniej ciągnęło i niech już robi sobie co chce. Ale jak to on ma iść za mną? Przecież spacer jest dla niego, on będzie nieszczęśliwy. I wracamy tutaj do początku, czyli do równowagi. Część spaceru pies podąża za tobą, zwłaszcza kiedy idziecie chodnikiem, dużo psów was mija, wtedy to ty go prowadzisz, ty podejmujesz decyzję, dochodzicie do trawnika, do parku, on sobie wtedy może pociągnąć, ty możesz iść nawet za nim. Praca i zabawa, tak jak w życiu. Bardzo trudno jest przedstawić jakieś konkretne ćwiczenia chodzenia na luźnej smyczy w formie podcastu. Dużo łatwiej to pokazać, ale warto pamiętać, że efektem ma być stan, w którym twój pies jest z tobą tu i teraz. Że razem idziecie na ten spacer, on się do ciebie dostosowuje, zwraca na ciebie uwagę. Pytanie, czy jesteś jego przewodnikiem, czy tylko takim klocem na końcu smyczy, którego on zabiera, żeby straż miejska go nie zgarnęła za chodzenie samemu. Jest piękny słoneczny dzień, idziecie sobie spokojnie, na luźnej smyczy i z naprzeciwka wyłania się nagle inny pies. Pierwsze co to zwróć uwagę, czy wasza pozycja jest prawidłowa, to znaczy pies cię nie wyprzedza, jest za tobą, a smycz jest luźna. Druga sprawa to obserwacja psa. Czy zaczyna się niepokoić, pokazuje jakieś sygnały uspokajające, sztywnieje, wpatruje się w innego psa. Niektóre psiaki wybuchają od razu, ale zdecydowana większość najpierw pokazuje delikatniejsze sygnały i to jest świetny moment, żeby pokazać swojemu psu, że go rozumiesz. Zrobić największy łuk jak się da, zmienić kierunek być może, zwiększyć odległość, zanim pies wybuchnie. W ogromnej większości psy nie zachowują się w ten sposób dlatego, że chcą, tylko dlatego, że myślą, że muszą. Nie jesteśmy w stanie z tygodnia na tydzień przekonać psa, że cały świat jest bezpieczny, ale możemy pokazać mu inne wyjście w tej sytuacji. Zamiast nakręcać się, wybuchać, po prostu odejść. Oczywiście nie stanie się to od razu, ale z czasem pies sam zacznie ci proponować inne rozwiązania. Będzie patrzył na ciebie, sam będzie się odsuwał i to jest świetny moment, żeby nagradzać dobre decyzje. Po każdym niekonfliktowym minięciu się z innym psem możesz go pochwalić, nagrodzić smakołykiem, pobawić się z nim. Bardzo ważny jest tutaj timing, czyli powiedzenie psu, że zrobił coś super dokładnie w momencie, kiedy to się stało i wtedy po chwili możemy wyjąć jedzenie czy nagrodzić go w inny sposób. To dużo zmienia, bo zwykle pies dostaje informację tylko wtedy, kiedy zrobi coś źle, a jeżeli robi coś dobrze, to przechodzimy nad tym do porządku dziennego. Oczywiście będą zdarzały się wpadki, bo nagle ktoś wyjdzie zza rogu, twój pies będzie miał gorszy dzień, spotkacie śmiertelnego wroga, ale chodzi o to, żeby tych dobrych spotkań z innymi psami było coraz więcej. Boimy się tego, czego nie znamy i z psami jest bardzo podobnie.
Im pewniej twój psiak będzie się czuł wśród innych czworonogów, tym łatwiej będzie sobie radził w trudnych sytuacjach. Z każdym takim kontaktem uczy się psich manier, psiego języka, kompetencji społecznych, które bardzo mu ułatwią poruszanie się wśród innych psów. Ale jak to zrobić, jak on drze mordę na inne psy? Możesz zacząć od spacerów równoległych, gdzie po prostu idziecie w jednym kierunku i nie ma najtrudniejszej sytuacji dla psa, czyli spotkania się pyskiem w pysk, ale ten inny psiak gdzieś tam jest i on się uczy być przy nim spokojny. Może poszukać jakiegoś kontaktu, ale wcale nie musi. Zazwyczaj psy dużo lepiej sobie radzą w takich kontaktach, kiedy nie mają smyczy. Czują się wtedy dużo pewniej, bo mogą zwyczajnie odejść. Stworzenie swojemu psu możliwości chodzenia na spacery na początku z jednym psem albo pobiegania z nim bez smyczy może być super rozwiązaniem i później możemy tylko powiększać tą bańkę, tak żeby nasz pies czuł się coraz pewniej. A co jeżeli to nie działa? To, o czym dzisiaj mówiłem, to pewne fundamenty, które mają przygotować psa do prawdziwej pracy. I jeżeli problem nie jest poważny, to one często same wystarczają. Ale jeżeli nie, to nadal mamy mnóstwo technik takich jak odwrażliwianie, przeciwwarunkowanie, BAT, sporo narzędzi, których możemy użyć, wiele możliwości, żeby coś z tym zrobić. Tylko wtedy najlepiej poszukać kogoś, kto się na tym zna. To wszystko na dzisiaj. Przypominam, że jeżeli masz ochotę, to możesz sobie ściągnąć skrypt z tego, o czym dzisiaj mówiłem, ze strony czarnepodniebienie.pl, a jeżeli chcesz zobaczyć to, o czym mówię, to zapraszam cię na YouTube'a. Dzięki i do usłyszenia.